Dzień dobry. Znajdujemy się na polach pod Wieluniem. Jesteśmy właśnie na pokazie ciągnika McCormick serii X7 model 624. Ciągnik, który dzisiaj prezentujemy, może poszczycić się mocą 240 koni, masą wysyłkową 8300 kg, a zważony, gotowy do pracy ponad 10 ton. W ciągniku mamy zamontowany silnik FPT. Cechą charakterystyczną tego ciągnika jest to, że ten silnik zamontowany jest w ramie żeliwnej i zawieszony na silent blockach. Dzięki temu wibracje, które generuje silnik, są odizolowane od kabiny i od stanowiska operatora. Rama żeliwna daje ciągnikowi dodatkowo około 300 kg masy i stanowi bardzo mocny element konstrukcyjny, do którego w pewny sposób możemy montować oprzyrządowanie przednie, takie jak na przykład przedni tuz. Ciągnik dzisiaj pracuje w siewie pszenicy z agregatem Amazone. W pełni ustawiony, zautomatyzowana praca, więc operator bardzo wygodnie pracuje tym ciągnikiem, ponieważ wszelkie operacje, które odbywają się na uwrociach, zostały zautomatyzowane, zaprogramowane i za pomocą jednego przycisku operator bardzo wygodnie tym ciągnikiem operuje. Ciągnik wyposażony jest w bezstopniową skrzynię biegów czterozakresową. Dzięki temu możemy optymalnie dopasować obroty silnika do zadanej pracy, jak również ustawić automatyczne utrzymywanie prędkości pracy. Również mamy zaprogramowane obroty silnika. Ciągnik wyposażony jest też w miękką oś, więc praca tym ciągnikiem bardzo komfortowa. Również kabina jest amortyzowana. Mamy tutaj do czynienia z kabiną z amortyzacją półautomatyczną, półaktywną, która dopasowuje się do poziomu wibracji, jakie możemy na polu wygenerować i w sposób automatyczny dopasowuje poziom amortyzacji do poziomu wstrząsów. Również możemy ten poziom amortyzacji w komputerze pokładowym ciągnika zmienić. Ciągnik serii X7 to ciągnik, który należy do grupy ciągników tak zwanej serii LWB, czyli Long Wheelbase, czyli długi rozstaw osi, i mamy tutaj do czynienia z rozstawem osi sięgającym prawie 3 metrów. Ciągnik ma bardzo dobrze rozłożoną masę po osiach. Masa po osiach tutaj jest rozłożona z obciążnikiem przednim 50 na 50, więc mamy dzięki temu dobre rozłożenie masy, a co za tym idzie bardzo dobrą trakcję. Ciągnik również jest wyposażony w niskociśnieniowe opony, gdzie przy bardzo wymagających zadaniach, gdzie jest potrzebna duża siła uciągu, możemy jeszcze regulować trakcję, regulując poziom ciśnienia w oponach, tak żeby ten ciągnik miał jak najlepszą przyczepność na polu. Ciągniki McCormick serii X7 to ciągniki, które na nowo zostały zaprojektowane i wyposażone w najnowsze silniki spełniające normę Stage 5, więc mamy tutaj ciągnik spełniający najbardziej rygorystyczne normy europejskie. W najbliższych dniach na targach w Bolonii będzie również prezentowana kolejna odmiana ciągnika X7, tak zwany SWB, czyli Short Wheelbase, ciągnik o troszkę krótszym rozstawie osi, gdzie również znajdziemy w ofercie ciągniki czterocylindrowe. Maksymalny rozmiar ogumienia, jaki możemy zastosować w tym ciągniku, to opony na feldze 42-calowej 710 szerokości. I tak jak wspomniałem wcześniej, mogą to być opony niskociśnieniowe, również na przedniej osi mogą być opony niskociśnieniowe. Dzięki temu w bardzo wymagających zadaniach ten ciągnik będzie radził sobie bardzo dobrze. Ciągnik może być również dociążony z tyłu, możemy dociążyć ciągnik obciążnikami kół. I tak przygotowany ciągnik do pracy zapewni nam wydajną pracę nawet z bardzo wymagającymi narzędziami. Ciągnik McCormick serii X7 może być również wyposażony w pełen komplet urządzeń do prowadzenia równoległego, do nawigacji satelitarnej. Tutaj współpracujemy z firmą Topcon. Ciągnik może być przygotowany fabrycznie do montażu takiego zestawu, może być też w pełni wyposażony wyjeżdżając z fabryki lub też może być dołożony do ciągnika zestaw z kierownicą. Jeżeli chodzi o układy nawigacji, mamy tutaj możliwość pracy na sygnale EGNOS i tutaj mamy do czynienia z dokładnością 20-30 cm, ale jak również w systemie RTK i tutaj z dokładnością do 2 cm ciągnik może pracować. Konsola nawigacji może również obsługiwać inne zaawansowane funkcje, takie jak zmienne dawkowanie nawozu czy zmienny wysiew, jak również automatyczną kontrolę sekcji w opryskiwaczu. Również możliwe jest mapowanie pól, prowadzenie dokumentacji zabiegów dzięki konsoli, którą możemy znaleźć w tym ciągniku. Konsola również posiada funkcję zdalnego dostępu do wyświetlacza, także możemy też zdalnie uzyskać dostęp do wyświetlacza. Również ciekawą funkcją w konsoli nawigacji jest możliwość wywołania takiej funkcji, która się nazywa Extend, czyli możemy obraz z wyświetlacza rzucić na urządzenie mobilne typu tablet lub telefon i będąc poza ciągnikiem przeprowadzić na przykład próbę kręconą w siewniku.
Dlatego że te wyświetlacze pracują w technologii isobus i również mogą służyć jako konsole sterujące różne maszyny towarzyszące. Na pokładzie ciągnika możemy również znaleźć podłokietnik Multicontrol, na którym zamontowany jest wyświetlacz DSM. Na tym wyświetlaczu DSM możemy praktycznie ustawić całą maszynę. Możemy zaprogramować maszynę tak, żeby w sposób wygodny operować ciągnikiem. Dzięki wszystkim systemom, które są zamontowane na pokładzie tego ciągnika, praca ciągnikiem McCormick X7 624 jest bardzo wygodna, nie męcząca. Długie godziny pracy spędzone w tym ciągniku są przyjemnością.